Szczęsny kontra Flick, kulisy wojny w Barcelonie ujawnione. Początek przygody, transfer w cieniu kryzysu. Sezon 2024-2025 w Barcelonie rozpoczął się z wielkimi nadziejami. Hansi Flick, nowy trener po odejściu Xaviego, miał tchnąć w Blaugranę nowego ducha. Wraz z nowymi transferami nadeszła niespodziewana decyzja, pozyskanie Wojciecha Szczęsnego. Były reprezentant Polski, po rozstaniu z Juventusem, miał być jedynie opcją awaryjną. Jednak to, co miało być epizodem, stało się jedną z najbardziej kontrowersyjnych historii sezonu. Szczęsny po kilku tygodniach gry wywalczył sobie pozycję numer 1 między słupkami. Zagrał aż 30 spotkań i sięgnął po 3 trofea: Mistrzostwo Hiszpanii, Puchar Króla i Superpuchar. Ale mimo sukcesów nie czuł się komfortowo. Zagrałem 7 meczów, a wygrałem 3 trofea z nim. Ale to nie mój futbol, powiedział Szczęsny w wywiadzie z Footruckiem. Futbol piękny, ale nie dla bramkarza. Dla kibica widowisko. Dla bramkarza horror. Tak Wojciech opisuje futbol grany przez Barcelonę Flicka. Chociaż sam klub zdobywał bramki seryjnie i zachwycał tiki-taką, Szczęsny miał inne spojrzenie na rzeczywistość. Jako kibic kochałbym Barcelonę, jako ofensywny gracz jeszcze bardziej. Ale jako bramkarz? Próbowałem negocjować, mówił z ironią. Według Szczęsnego największym problemem nie była sama ofensywna taktyka, ale jej monotonia. Zespół nie zmieniał podejścia, niezależnie od wyniku czy fazy meczu. Konieczność strzelenia na 5-0 przy wyniku 4-0 i zapominanie o bronieniu, mnie to tak bolało. Tam wszyscy mieli tak wywalone na to. Słowa te są nie tylko mocne, one otwierają dyskusję o balansie między stylem gry, efektywnością i odpowiedzialnością. Filozofia Flicka pod ostrzałem. W wywiadzie Szczęsny nie wahał się otwarcie krytykować filozofii Hansiego Flicka. Chociaż trener Barcelony ma na koncie 44 zwycięstwa w 60 meczach, dla bramkarza jego styl nie dawał poczucia bezpieczeństwa. Do włoskiego futbolu prędzej bym wziął Czesława Michniewicza niż Flickę. To porównanie może zaskakiwać. Michniewicz, trener defensywnej, kalkulowanej gry przeciwstawiony Flickowi, reprezentantowi progresywnego, dominującego futbolu. Szczęsny wybiera ostrożność. I nie ukrywa, że podczas gry dla Barcelony czuł się narażony.
Statystyki nie zawsze mówią prawdę. W sezonie 2024-2025 Szczęsny zachował 14 czystych kont w 30 meczach. To znakomity wynik. Ale bramkarz zauważa, że gdy już tracił gole, to często więcej niż jednego. To dziwnie brzmi, bo ja w 30 meczach zachowałem 14 czystych kont, ale jak już traciliśmy bramki, to raczej nie jedną. Ten cytat pokazuje, że za ładnymi liczbami kryły się momenty totalnej dezorganizacji defensywy. A dla bramkarza, który całe życie opierał na strukturze i koncentracji, to było zbyt wiele. Kulisy szatni, co się działo za zamkniętymi drzwiami. Choć Szczęsny nie podał nazwisk, to jasno dał do zrozumienia, że jego opinia nie była odosobniona. Według niego, wielu zawodników po prostu miało wywalone na obronę. Nie było rozmów o planie B. Nie było dostosowania taktyki. Gra na 5-0 przy prowadzeniu 4-0 bez względu na ryzyko. Dla byłego bramkarza Juventusu to był brak szacunku dla zawodu golkipera. Co dalej z Barceloną i Flickiem? Słowa Szczęsnego są nie tylko osobistym świadectwem, ale też sygnałem ostrzegawczym dla klubu. Czy ofensywny styl Flicka wytrzyma próbę czasu? Czy Barca będzie w stanie zbudować drużynę nie tylko piękną, ale i odpowiedzialną? Trener ma wyniki. Ale czy ma poparcie całej szatni? To nie jest zwykły wywiad. To bomba. Szczęsny obnaża kulisy Barki od środka. Jeśli kochacie szczerość i futbol bez cenzury, to wideo jest dla was.